Od dzisiaj możecie znaleźć na Foodsi paczki z Carrefour, więc lecimy sprawdzić, co można uratować. Jesteśmy na miejscu! Dzień dobry.
E, muszę kończyć, bo przyszedł klient.
Mam do odebrania paczki z Foodsi.
O! Wszystko się zgadza. Są dla pana nawet dwie paczki.
Wspaniale, super, dziękuję bardzo, do widzenia. Paczki odebrane, jedna to paczka Mix, a druga Wege. E, I za każdą z paczek zapłaciłem. I teraz sobie zrobimy mały unboxing. To najpierw, która? Mix? No to lecimy z Mix. Dla mnie super, są różne produkty, a teraz sprawdzamy, co jest w paczce Wege. O, i na koniec są pierogi ruskie ze smażoną cebulką. Nice. Super, że są dwie opcje. Ta mięsna pewnie poleci do pracy, do podziału, a tą z chęcią wezmę ze sobą do domu.